Będę robił z gliny sobie podstawkę pod doniczkę. To przy okazji, gdy będę właśnie tak sobie kontemplował przy okazji tam odniesienia tego nagrania, puszczę sobie nagranie o Jezusie z Nazaretu i o szatanie przy ognisku, przy ogniu. I takie rozkminy, jakie mógł nauki dawać mu, z myślą o omamionych dzieciach, mamianach, by nie byli mamioni. No tak ogólnikowo, tam co się objawi, tak jak życiowo, to wczuwając się mową w trakcie, słuchania muzyki trochę, się zobaczy. Namodlony będę, to on się dobjawi. Co się dobjawi nieprzymusowo, to zrobić Petersowi, myślę właśnie zrobić taką też podstawkę jakąś małą, niedużą. Bo sobie taką dużą, wilgotną, jemu taką bym zrobił mniejszą i panu Krzysztofowi bym zrobił mniejszą podstawkę. Podstawki. Albo coś się wymyśli, coś się wymyśli. Albo na przykład jakoś postać, nie, postać nie. Jakoś coś się myśli, coś się myśli, coś się myśli. Coś się myśli. <laughs> Z przesłaniem, że zawsze że ziome, że male, ale razy się, że mieszka miłości, realizacji, miłości. <laughs> Coś.